Jest taki tragiczny. Ej, wiecie, że my wszyscy umrzemy od burzy? My wszyscy umrzemy od burzy, no nie! Weźcie, biegnijcie, biegnijcie do burzy, ignorujcie tych ludzi.
I ja już nie dobiegnę.
Po co biec do burzy, skoro i tak zginie?
Ja pierdzielę, jakiej burzy? Do strefy oczywiście mi.
No bo powiedziałeś do burzy.
<laughs> Nie, biegnij, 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 snajper, biegnij i zignoruj nas.
A snajper... Bo snajper wziął moją apteczkę. Gdy miał apteczkę, ten dobiegł.
Okej, dobra. Jeszcze się wyliżemy, jeszcze się wyliżemy, spokojnie. <laughs>
To jest najbliżej mnie.
Ajajaj, jednak góra
Dobra, Kawasaki,
Monetę ze mnie weź, monetę ze
spadała nam naprawdę.
biegnę po ciebie, Kawasaki, spokojnie.
mnie weź.
Ja mam pompę dobrą.
Mam jedną kartę.
No, leci lód. No i ja pierdzielę. Monety, bierz wszystkie monety. Bo wziąłeś tylko jedną.
A co nadają?
Aha, dobra.
Kewa ci regenerują. No jeszcze te masz. Czekaj, czy ty... A, ty masz maksymalną ilość monet chyba?
Chyba tak.
A, i zostałeś sam na skład, więc ja nie wiem, ja może na twoim miejscu bym wziął kartę po prostu i spróbował nas podnieść. Bo masz jeszcze kartę Twitcha na prawo.
Koronkę na pewno bierzemy.
A, i Neo też masz.
A no tak.
Wszystkich. Nie, czekaj.
A moje... O,
O, dobra.
Nie, moja tam dalej jest, nie
dobra, super.
O,
zdążyłem.
Nie, spadła, spadła, spadła.
ignoruj tego typa. Leć po nas, leć po nas.
Spadła? A.
Tak, spadła.
Bo tam na prawo jest typ.
Dobra.
Ja pierdzielę, no i oczywiście ta gra jest taką szmatą. Jakaś strefa upośledzona.
Czekaj.
Oj, zaraz będzie głowa.
Dobra, nie, już to nie ma sensu. Możesz próbować tylko podnieść. A co on robi?
Kurde.
Kurde się.
<laughs> Dobra, odmawiajcie modlitwy. Dobra, to spokojnie, jeszcze jest duża szansa na wygraną, duża szansa.
Teraz kilofami będziemy bić.
Mów mi, jak daleko są.
Ja pierdzielę, nie, ja nie wierzę w to, jaki sposób on podniósł nas?
Foxy.
Jak to jest możliwe? On nie mógł się zabudować. O Jezu,
Ej, lepiej.
co tu się dzieje? Bo to chyba boty zostały, dlatego.
Spokojnie.
Bo nie wiem, o co chodzi, naprawdę. No nie, no to są boty, no co oni robią?
A jak mamy ich zabić?
Ja pierdzielę.
A dobra, ja mam pistolecik.
Czekaj, mogę ich załatwić i powiedz reszcie, że ja chcę ich załatwić wszystkich.
Dobra, minus, minus nie ma kewa.
Nie!
Dwóch ma na biało.
Co oni robią? To są boty, to są boty. Przecież ten bot mnie specjalnie nie trafia.
Czekaj, daj mi tego załatwić.
Z kilofa go można, zobacz.
No i hedzik, pięknie.
Wow. Sniper clutch.
No mieliśmy szczęście. Mieliśmy szczęście, że to boty były, bo chłop miał kapustę jak coś jeden. Już tak, ja nie wiedział, o co chodzi, naprawdę. Bo on sobie tak, snajper sobie przebił koło nich, później wskrzesza nas 20 sekund.
Chłopie, wiesz, jak ja się
To znaczy korona zdobywcy, że mam.
Chłopie, wiesz, jak ja się pociłem? Jak was